Witam Państwa. Nazywam się Tomek i chciałem dzisiaj Państwu zaprezentować aplikację o nazwie MyBlueTone. Firma telefoniczna BlueTone oferuje bardzo prostą w obsłudze aplikację na telefony typu Android, która pozwala rozmawiać z całym światem po bardzo atrakcyjnych stawkach. Pokażę Państwu teraz, jak ta aplikacja działa. Dla przykładu zadzwonię do mojego kolegi Piotrka w Polsce. Wszystko, co potrzebuję zrobić, to otworzyć aplikację, wpisać numer Piotrka w Polsce lub po prostu wybrać go z mojej książki adresowej i przycisnąć przycisk Dial. To wszystko. Za chwilę będę rozmawiał z Piotrkiem. Dzięki bardzo atrakcyjnym stawkom nie muszę martwić się o wysoki rachunek. Pozwólcie, że pokażę Wam teraz, jak zainstalować aplikację na swoim telefonie. To bardzo proste. Krok pierwszy. Wchodzimy na Google Play Store i szukamy MyBlueTone. Po znalezieniu klikamy przycisk Install. Za kilka chwil aplikacja będzie zainstalowana na Waszym telefonie. Wtedy klikamy Open. Dla obecnych klientów wpisujemy nazwę użytkownika oraz hasło, takie samo jak dla naszej strony internetowej. Dla nowych klientów prosimy o kontakt z naszym działem obsługi klienta w celu szybkiej i prostej rejestracji. Po wpisaniu nazwy użytkownika i hasła klikamy Settings. Teraz klikamy Register Phone. To wszystko. Jesteście gotowi, żeby dzwonić za granicę. Aplikacja MyBlueTone oferuje jeszcze więcej. Bezpośrednio z aplikacji możecie zadzwonić do działu obsługi klienta, sprawdzić stawki w innych krajach, zobaczyć rachunek lub nawet go bezpośrednio z aplikacji zapłacić. Spróbujcie MyBlueTone już dzisiaj. W celu uzyskania informacji o innych serwisach BlueTone proszę odwiedzić naszą stronę internetową lub zadzwonić na numer widoczny na ekranie.